Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana słuchała Jego słowa. Marta zaś uwijała się koło rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Ewangelia dzisiejsza jest doskonałym przykładem, jak Chrystus wykorzystywał najzwyklejsze wydarzenia codziennego życia do pouczenia o podstawowych zasadach życia chrześcijańskiego. Jezus obchodził wzdłuż i wszerz ziemię izraelską, aby Jego słowo dotarło do każdego jej zakątka. Codzienne utrzymywanie zapewniały Jemu i Jego uczniom różne dobre dusze. Dzisiejsza Ewangelia właśnie opowiada o takiej jednej gościnie. Dwie siostry przyjmowały Chrystusa w swoim domu. Jedna z nich, Maria, siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się Jego mowie. Druga zaś, Marta, uwijała się koło rozmaitych posług, czyli starała się jak najlepiej ugościć Jezusa i Jego uczniów. Drodzy moi, Marta i Maria to dwa typy osobowości. Marta reprezentuje zapobiegliwość, pracowitość, troskliwość. Maria natomiast reprezentuje skromność, skupienie, zastanowienie się nad sensem pracy i życia, wrażliwość na Boże Słowo i na działanie łaski, cichą rozmowę z Bogiem i postawę modlitewną. Jakie stanowisko zajmuje wobec nich Chrystus? Święty Łukasz zapisał: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego.
Jezus nie karcił Marty za to, że przygotowywała posiłek, ale i zwrócił uwagę: droga Marto, dlaczego starasz się przygotowywać tak wiele, podczas gdy znasz mnie i wiesz, że wystarczy mi niewiele, nawet tylko jedno danie. Zwrócił więc jej uwagę na rzeczy ważniejsze, o których nie wolno, nie należy zapominać. Słowo skierowane do Marty można odczytać jako wezwanie do umiaru. Żyjemy dziś w cywilizacji nadmiaru, cywilizacji przesytu. Ale życie człowieka nie może się obracać tylko wokół materii, wokół rzeczy. To zbytnie zatroskanie jest zupełnie zbyteczne. Posiłek dla ciała jest konieczny, ale duch ludzki także potrzebuje chleba, którym jest Bóg i Jego Słowo. Bardzo nam potrzeba zrozumienia, że od czasu do czasu trzeba się zająć tylko Bogiem, słuchać Go, rozmawiać w Nim ciszy na modlitwie. Powinniśmy usiąść u nóg Pana i wtedy zrewidować nasze priorytety. Spotkanie z Marią i Martą, dialog, jaki przy tej okazji miał miejsce, służy przekazaniu ważnej prawdy. Miłość można wyrazić na tysiące sposobów. Przyjąć, nakarmić, ubrać, odwiedzić w szpitalu czy w więzieniu, wybaczyć, spalać się służąc innym, walczyć ile tylko sił, by świat oczyścić z brudu i grzechu. Można i trzeba. A czasem jednak należy odpuścić wszelki aktywizm, zatrzymać się, skupić się na samej obecności Jezusa. Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco, kiedyś usłyszeli apostołowie. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Tak opisywał święty Marek. Nie można ciągle dawać, odcinając się jednocześnie od źródła. Maria obryła najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Zamiast nagany Maria otrzymała pochwałę. Zawsze potrzebujemy ludzi, którzy potrafią, jak Maria, usiąść u nóg Pana, posłuchać Jego słowa, wprowadzać je w życie. Tylko tacy budują świat zgodnie z Bożym planem. A jest to przecież zadanie dla nas wszystkich. Musimy więc umieć i chcieć rozmyślać i modlić się, nastawiać ucho na ten niewidzialny Boży telefon, słuchać Bożego pouczenia i z nim udać się do własnej pracy.
Musimy przyznać, że niewiele jest takich ludzi. Za wiele, zbyt wiele jest Mart, a za mało Marii. Pierwsze jest słuchanie Boga. Podstawą naszej wiary stanowi prawda. Bóg mówi, człowiek słucha. Bóg daje, człowiek przyjmuje. Bóg działa, człowiek podlega działaniu. Nigdy odwrotnie. Fundamentem naszego życia jest pierwszeństwo Boga. Jest to bardzo ważna nauka przede wszystkim dla ludzi naszego czasu. Od jakiegoś bowiem czasu także i w Kościele rozpowszechniła się idea, że treścią Ewangelii jest rozwój społeczny, że trzeba przede wszystkim zadbać o rzeczy zewnętrzne, materialne, a potem może znajdzie się czas dla Boga. A w konsekwencji widzimy, że nawet misjonarze nie mieli już odwagi głoszenia Ewangelii. Sądzili, że ich zadanie polega na działaniu na rzecz rozwoju krajów trzeciego świata. Zapomniano o Bogu, a skutki są straszliwe. Dokonuje się zniszczenie moralnych podstaw tych społeczeństw. Nie dokonuje się żaden rozwój. Widać więc wyraźnie skutki tego zapomnienia o tym, co istotne, co konieczne, zapomnienia o Bogu. Miłość bliźniego, która zapomina o Bogu, zapomina o tym, co jest najbardziej istotne. To inny problem. To, że nasza chrześcijańska powszedniość znajduje się gdzieś pomiędzy. Pomiędzy codzienną modlitwą a niedzielną Eucharystią, codziennością utkaną trudem, pracą, zwyczajnym zabieganiem, radością przeplatającą się ze smutkiem, zatroskaniem o dziś i jutro. Fałszywym wnioskiem, jaki czasem wysuwają ludzie wierzący, jest przekonanie, że spotkanie z Bogiem może się tylko dokonać na modlitwie, w kościelnej ciszy, że poza nim jego obraz na tyle się zaciera, że nie wolno nawet próbować go szukać. Stąd jego nieobecność w życiu społecznym, politycznym, w biurze, na uczelni, w mediach. I dlatego jako chrześcijanie niejako walkowerem przegrywamy batalię o świat zbudowany na fundamencie Ewangelii, czyniąc fikcją słowa, które odmawiamy w modlitwie pańskiej: przyjdź królestwo Twoje. Z kolei nadmiar aktywności, działania, wieczny brak czasu mogą i prowadzą do wewnętrznej pustki. Chorujemy od nadmiaru trosk, zajęć, zabiegania, zapracowania. Zbyt wiele, zbyt mało troski o chleb.
a za mało o Boga, o Jego Słowo, o modlitwę. Nic przeto dziwnego, że nasz chleb jest często gorzki. Człowiek współczesny jest zbyt pewny siebie, pyszny, zarozumiały. Sądzi, że jego los, jego życie spoczywa w jego własnych rękach. Chciałby wszystko zrobić, tworzyć sam według własnego planu, zamiast złożyć od czasu do czasu ręce, posłuchać Bożego Słowa i planować i tworzyć razem z Bogiem. Współczesny człowiek znowu buduje wieżę Babel. Bo pracuje, bo buduje bez Boga, a później obwinia Boga, że świat nie jest taki, jaki powinien być. Pewien stary wioślarz zabrał na swoją łódkę młodego człowieka i na jednym z jego wioseł było napisane: módl się, a na drugim pracuj. Młody pasażer zaczął szydzić sobie ze swojego przewodnika. Jesteś bardzo zacofany, staruszku. Po co się ma modlić ten, kto pracuje? Wioślarz nic nie odpowiedział, ale odłożył wiosło, na którym było napisane módl się, i wiosłował tylko jednym. Pomimo wysiłku łódź nie ruszyła z miejsca. Kręciła się w kółko. To jest, moi drodzy, obraz wielu chrześcijan. Wiosłują tylko jednym wiosłem z jednej strony. Odłożyli Boże wiosło i dlatego kręcą się w kółko, nie robiąc żadnych postępów. Drodzy moi, chrześcijanom potrzebne są dwa wiosła, to znaczy Bóg i własne ręce. Słowo Boże i własny rozum. Praca i modlitwa. Nie możemy zrezygnować z żadnego, a Chrystus powiada, że pierwsze jest najważniejsze. W Bożym Królestwie potrzebni są wszyscy, zarówno Marty, jak i Marie. Potrzebni są ci, którzy więcej pracują, a mniej się modlą, ale jeszcze potrzebniejsi są ci, którzy chętnie i często siadają u nóg Pana, słuchają Bożych słów i rozważają i modlą. Ważne jest wyżywienie i utrzymanie rodziny, ale ważniejsze jest wychowanie. Ważniejsze w wychowaniu jest dawanie miłości niż zapewnienie przyjemności. Ważny jest pokarm dla ciała, ale ważniejszy jest pokarm dla duszy. Choć dusza tak głośno oczywiście nie upomina się o pokarm jak żołądek. Ważne jest zdrowie ciała, ale ważniejsze jest zdrowie duszy. Ważne jest wszystko, ale najważniejszy jest Bóg i dusza.
Ktoś powiedział, tak myślcie, jakbyście już umierali, a tak postępujcie, jakbyście byli nieśmiertelni. Można to również inaczej powiedzieć. Słuchajmy Bożego Słowa, jak gdybyśmy nie mieli nic innego do roboty. Módlmy się, jak gdybyśmy umierać mieli jutro. To znaczy, trzeba być pracowitym jak Marta i tak rozmodlonym jak Maria. Być jednocześnie Martą i Marią. Bo praca nie zwalnia nas od słuchania Bożego Słowa i od modlitwy, a modlitwa nie daje nam prawa do zaniedbywania pracy. Człowiek żyjący w stałym kontaktu z Bogiem jest najlepszym pracownikiem. Modlitwa i praca więc winny być w naszym życiu dwiema siostrami żyjącymi jak Maria i Marta pod jednym dachem. Bo na dwóch skrzydłach wznosi się człowiek do Boga, modlitwy i pracy. I na to wszystko musi być czas. Pamiętajmy o tym. Amen.